Cześć kochane, z tej strony Iwona. Dzisiaj dziewczyny zapraszam Was na przegląd ze sklepu Sinsay. Jeszcze do niedawna pojawiało się tam mnóstwo nowości, mogłyśmy kupić tam dużo fajnych ubrań, jednak ostatnio mam wrażenie, że asortyment jest już o wiele uboższy, ale i tak udało mi się zamówić kilka rzeczy, także jeśli lubicie ten sklep, to zapraszam Was do oglądania. Oczywiście jak zwykle linki do ubrań, które dzisiaj będę mierzyła, oraz moje wymiary znajdziecie w opisie pod filmem. Zacznę od kombinezonu, który udało mi się kupić w promocyjnej cenie, ponieważ zapłaciłam za niego 29,99. Uważam, dziewczyny, że jest to naprawdę fajna cena jak za kombinezon wykonany w 100% z wiskozy. Spodobała mi się tu również kolorystyka, ponieważ ja ostatnio lubię takie połączenie kolorystyczne w stylizacjach. Zobaczcie, tak z bliska prezentuje się ten wzór. Jeśli chodzi o długość, to jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to przypominam, że ja mam 1,69 m wzrostu i zobaczcie, tak się prezentuje na mnie jego długość do takich nieco wyższych butów, jak widzicie na koturnie. Bez wątpienia w tym kombinezonie uwagę przyciągają również boki, ponieważ zobaczcie, mamy tu takie wycięcia. Moim zdaniem wyglądają one naprawdę ładnie, subtelnie eksponują nasze ciało. Natomiast z tyłu kombinezon prezentuje się tak. Zapinany jest nakryty suwak. Dziewczyny, ten suwak jest dość długi, także naprawdę wygodnie go zakładać. Natomiast jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie kombinezon w rozmiarze M. Taki też rozmiar noszę na co dzień i jak widzicie, jest on na mnie idealny. Teraz coś dla miłośniczek sukienek, ale na razie dziewczyny pozostajemy przy kolorystyce czarno-białej. Sukienka dopasowana do sylwetki, wykonana w 95% z bawełny i w 5% z elastanu. Tak z bliska prezentuje się ten materiał. Podobają mi się tu ramiączka w kontrastowym kolorze i białe lamówki przy dekolcie. Uważam, że wygląda to naprawdę fajnie. Natomiast z lewej strony mamy rozcięcie, co jak dla mnie na duży plus, ponieważ po pierwsze w tej sukience nam się jest wygodnie poruszać, a po drugie uważam, że ładnie, subtelnie eksponuje nam ono nogę. Natomiast jeśli chodzi, dziewczyny, o rozmiar, to na mnie widzicie sukienkę w rozmiarze M i tak się ona prezentuje na mojej sylwetce. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to zapłaciłam za nią 49,99. Teraz nieco krótsza propozycja, ale również w kolorystyce czarno-białej. Tu również, dziewczyny, mamy białe lamówki. Sukienka też jest dopasowana do sylwetki. Natomiast jeśli chodzi o skład, to mamy tu 92% bawełny i 8% elastanu. Tak z bliska prezentuje się materiał. Tak wygląda na mnie sukienka w rozmiarze M. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to zapłaciłam za nią 25,99.
Kolejna propozycja w kolorystyce czarno-białej, tym razem sukienka w grochy. Zobaczcie, tak z bliska prezentuje się wzór i materiał. W składzie mamy tu 100% wiskozy. Jak widzicie, sukienka w tej partii jest ładnie dopasowana do sylwetki, natomiast dół jest delikatnie rozkloszowany. Dodatkowo mamy tu talię podkreśloną za pomocą paska, który dołączony jest do sukienki. Dziewczyny, ten pasek jest wyjmowany, ale myślę, że nie trzeba tu nic kombinować, ponieważ ten pasek moim zdaniem wygląda tu dobrze. Zobaczcie, tak prezentuje się na mnie sukienka w rozmiarze M. Uważam, że jest to naprawdę fajna sukienka. Jedynie w moim przypadku wolałabym, żeby była ona albo krótka, albo o długości maxi, ponieważ w tej długości nie do końca czuję się dobrze, ale jeśli Wam, dziewczyny, ta długość odpowiada, to sukienka jest naprawdę warta uwagi. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to zapłaciłam za nią 59,99. Teraz sukienka o długości mini w kwiatowy wzór. Zobaczcie, tak prezentuje się ona z bliska. W składzie mamy tu 100% poliestru. Chcę Wam, dziewczyny, zaznaczyć, że ta sukienka posiada podszewkę, ponieważ jak widzicie, ten materiał wierzchni jest prześwitujący, ale mamy tu podszewkę w kolorze czarnym. Duży plus za jej długość, ponieważ nie jest ona bardzo króciutka. Natomiast jeśli chodzi o tą partię, to mamy tu gumkę, także w tej partii ładnie dopasuje się do każdego rodzaju sylwetki. Zobaczcie, tak prezentuje się na mnie sukienka w rozmiarze M. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to zapłaciłam za nią 49,99. Mam na sobie już ostatnią propozycję, jeśli chodzi o sukienki w tym odcinku. Jak widzicie, jest to taka prosta sukienka dopasowana do sylwetki z rozcięciem z lewej strony. Na ramiączkach. Ten model, dziewczyny, możecie kupić w dwóch wersjach kolorystycznych, w kolorze, który widzicie na mnie i w kolorze czarnym. Zobaczcie, tak prezentuje się ten materiał z bliska. Sukienka wykonana jest w 95% z bawełny i w 5% z elastanu. Na mnie widzicie rozmiar M i tak się ona na mnie prezentuje. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to kosztuje ona 25,99. Teraz zestawienie spódnica i top. Zacznę od spódnicy. Jest to spódnica o długości mini, no i rzeczywiście, dziewczyny, jest ona króciutka. Zobaczcie, tak się prezentuje jej długość, ale jeśli Wam ta długość nie przeszkadza, to naprawdę uważam, że spódnica jest warta uwagi. Wygląda moim zdaniem naprawdę fajnie. Z jednej strony jest ona gładka, natomiast z drugiej strony mamy tu plisy. Dodatkowo spódnica posiada elementy w kolorze złotym. Zobaczcie, tak się prezentuje z bliska. W jej składzie mamy 80% poliestru, 18% wiskozy i 2% elastanu. Jeśli chodzi o rozmiar, to widzicie na mnie rozmiar M i zapłaciłam za nią 49,99. Natomiast jeśli chodzi o top, to ja zdecydowałam się na kolor kremowy, ale możecie go kupić jeszcze w kolorze czarnym. Zobaczcie, tak się prezentuje. Tak wygląda tył. Chcę Wam tu zaznaczyć, że no jak widzicie prześwituje, ponieważ widać tu bieliznę. Natomiast jeśli chodzi o skład, to mamy tu 79% wiskozy, reszta to poliester i zapłaciłam za niego 12,99.
Koszulka wykonana z proszkowanej dzianiny o krótszym kroju. Zobaczcie, tak prezentuje się jej długość. Jak widzicie, zapinana jest ona na guziki. Natomiast jeśli chodzi o kolorystykę, to ja akurat zdecydowałam się na kolor czarny, ale możecie ją kupić jeszcze w kolorze szarym i w kolorze białym. Zobaczcie, tak na mnie prezentuje się koszulka w rozmiarze M i już mogę Wam powiedzieć, że no niestety jest ona na mnie za mała, ponieważ jest za ciasna w biuście. Jak widzicie, po guzikach, no ciągnie mi się po prostu w tym miejscu. Natomiast jeśli chodzi o skład, to wykonana jest w 62% z poliestru, 33% z wiskozy, a reszta to elastan i zapłaciłam za nią 29,99. Koszula w kolorze czarnym. Zobaczcie dziewczyny, w tym przypadku zarówno rękawy, jak i tył są gładkie, natomiast przód mamy wykonany z ażurowego materiału. Tak się on prezentuje z bliska. Jak widzicie, koszula po całości zapinana jest na guziki. Jest ona dostępna tylko w tej wersji kolorystycznej, a jeśli chodzi o skład, to mamy tu 65% poliestru i 35% bawełny. Na mnie dziewczyny widzicie koszulę w rozmiarze M i kosztuje ona 59,99. Kolejna propozycja, jeśli chodzi o koszulę, tym razem w kolorze różowym w paseczki. Jeśli dziewczyny ten kolor nie do końca Wam odpowiada, to możecie ją kupić jeszcze w dwóch innych wersjach kolorystycznych. Jak widzicie, koszula wykonana z cienkiego materiału, który prześwituje. W składzie mamy tu 57% bawełny, a reszta to liocel. Zobaczcie, tak prezentuje się ona z bliska. Jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie koszulę w rozmiarze M i tak prezentuje się ona na mnie z każdej strony. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to kosztuje ona 39,99. Tym razem do tej samej spódnicy założyłam koszulkę wykonaną z proszkowanej dzianiny. Możecie ją kupić oprócz tego koloru, który widzicie na mnie, jeszcze w trzech innych wersjach kolorystycznych. Z tego co pamiętam, w kolorze czarnym, różowym i chyba w kolorze białym. Jak widzicie, jest ona taka zwykła, prosta. Jedynym elementem przyciągającym naszą uwagę są te falbanki. Natomiast jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie rozmiar M i muszę Wam powiedzieć, że co prawda jest ona dopasowana do sylwetki, ale nie jest ona mocno obcisła. Natomiast jeśli chodzi o skład, to mamy tu 95% bawełny i 5% elastanu, a jeśli chodzi o cenę, to zapłaciłam za nią 25,99. Kolejne propozycje, tym razem top i spodnie. Zaczniemy od góry. Top, który na mnie widzicie, jest wykonany z proszkowanej dzianiny. W składzie mamy tu 95% bawełny i 5% elastanu. Jak widzicie, jest on mocno wycięty pod pachami. Natomiast jeśli chodzi o kolorystykę, to w tym przypadku dziewczyny macie duży wybór, bo oprócz tego koloru możecie go kupić jeszcze w 6 innych wersjach kolorystycznych. Na mnie widzicie top w rozmiarze M i zapłaciłam za niego 12,99. Natomiast jeśli chodzi o spodnie, to są to spodnie na gumce z wysokim stanem. Natomiast jeśli chodzi o nogawkę, to jak widzicie jest ona luźna, więc spodnie są naprawdę wygodne. Natomiast jeśli chodzi o jej długość, no to tak prezentuje się ona przy moim wzroście. Przypominam, że mam 1,69 m wzrostu. Spodnie wykonane są z cienkiego, prześwitującego materiału. W składzie mamy tu 100% poliestru.
Na mnie widzicie spodnie w rozmiarze M i tak się one prezentują z każdej strony. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to kosztują one 49,99. Teraz koszulka wykonana w 100% z bawełny. Ta bawełna jest cienka. Jak widzicie, mamy tu nadruk w cytryny. Tak się on prezentuje z bliska. Jeśli chodzi o rozmiar, to widzicie na mnie rozmiar M i zobaczcie, jest ona luźna, mi ten efekt jak najbardziej odpowiada. Tak prezentuje się ona z tyłu. Jeśli chodzi o cenę, to zapłaciłam za nią 25,99. Mam dla Was również propozycję takiej zwykłej, gładkiej koszulki. Specjalnie nie wciągałam jej w spodnie, żebyście mogły zobaczyć długość. Wykonana jest w 100% z bawełny. Tak z bliska prezentuje się ten materiał. Oprócz tego koloru możecie ją kupić jeszcze w 4 innych wersjach kolorystycznych. Tak się prezentuje na mnie rozmiar M. Jeśli chodzi o cenę, to kosztuje ona jedyne 9,99. Koszulka i spodnie, zacznę od spodni. Są to spodnie typu bojówki. Oprócz tego koloru możecie je kupić, dziewczyny, jeszcze w kolorze kremowym. Tak prezentuje się z bliska kolor, który ja wybrałam. Wykonane są w 100% z bawełny. Natomiast jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie spodnie w rozmiarze M i tak się one prezentują. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to kosztują one 59,99. Jeśli chodzi o koszulkę, to wykonana jest ona z takiego śliskiego, elastycznego materiału. W składzie mamy tu 94% poliamidu, a reszta to elastan. Zobaczcie, dziewczyny, tak prezentuje się z bliska kolor, który ja wybrałam, ale oprócz tego koloru możecie ją kupić jeszcze w dwóch innych wersjach kolorystycznych. Jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie koszulkę w rozmiarze M. Tak wygląda ona z tyłu i zapłaciłam za nią 19,99. Na koniec top w kolorze czarnym wykonany z prążkowanej dzianiny. Możecie go kupić jeszcze w kolorze białym. Bez wątpienia w tym przypadku elementem, który przyciąga naszą uwagę, jest ten asymetryczny dekolt. Na mnie, dziewczyny, widzicie top w rozmiarze M i tak się on prezentuje. Jeśli chodzi o skład, to wykonany jest w 95% z poliestru i w 5% z elastanu i zapłaciłam za niego 19,99. Dziewczyny, to już wszystkie moje propozycje w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo, że byłyście ze mną. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Oczywiście, jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to zachęcam Was do subskrybowania kanału. Przypominam Wam również, że linki do wszystkich ubrań, które dzisiaj mierzyłam, znajdziecie w opisie pod filmem. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!